Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić aromatyczną zupę z karpia, taką świąteczną, ze skwareczkami z karpia. Ciekawa jestem, czy już taką zupę żeście jedli. Zapraszam, zapraszam, bo przepis jest naprawdę fajny. Zupa smakuje wyśmienicie, jest ładna, klarowna i pyszna. Także zapraszam. Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy zupkę. Zupa będzie z głów karpia i z płetw. To, co zostało nam po obczyszczeniu karpia. I już Wam mówię, tutaj mam dwie głowy karpia. One się moczą około 2 godzin. Zalane są wodą i 4 łyżkami soli niejodowanej. One wtedy się bardzo ładnie wypłukają ze wszystkiego, z tego śluzu, z krwi, która gdzieś tam zostanie, bo karpie były dość duże. Mój każdy jeden karp miał 2 kilo. Także tu są dwie głowy, zaraz zresztą odleję wodę, to Wam pokażę. Dwie wody z karpia takiego, gdzie każdy karp miał około 2 kg. Tak. Pięknie się ładnie wymoczyły. O, piękne mięsko, takie ładne, białe. Głowy tak, z głów karpia musicie mieć usunięte oczy. Nie mogą być. I usuwamy wszystkie skrzela. Skrzela też mają być usunięte. Teraz te głowy dajemy tu. Na taką foremkę do pieczenia. Tutaj mam też płetwy. O, bardzo ładnie się wszystko wymoczyło. I mój piekarnik już jest nastawiony. Wsadzam to teraz do piekarnika na około 20 minut. Do nagrzanego piekarnika na 200 stopni, grzałka góra, dół, czy termoobieg, bo 10 czy tam stopni w tą, a w tamtą nie robi to za dużej różnicy, na około 20 minut. Patrzmy, żebyśmy tego czasami nie spalili, bo ryba bardzo szybko. Chodzi mi o to, żeby nasze białko w rybie się ścięło tutaj. Także widzimy się za 20 minut. I już Wam pokazuję, bo właśnie wyciągłam głowy karpia, tylko są jeszcze gorące, z piekarnika. Jeżeli ktoś ma kosori, może to zrobić też kosori. One się ładne tak tutaj podpiekły. I teraz to wszystko włożę do garka.
Odstawiam na bok. Wsypuję taką porządną garść suszonych prawdziwków. O. Tak. Do tego daję dwa kawałki selera. Ja mam akurat mrożony, ale może być też oczywiście świeży. Dodam jedną cebulę. Cebulkę, jeżeli macie ochotę, można oczywiście opalić lub podsmażyć na patelni. O. Ja wrzucę ją z tymi łupinkami, bo one nadają bardzo fajny kolor. Do tego kilka ząbków czosnku, kawałek papryki, ja mam suszonej, pikantnej, jeżeli wiadomo będą dzieci jeść, jeżeli nie lubicie pikantnego, no to to pominiecie. Mam tu piramidkę smaku, ale można, to jest piramidka smaku rosołowa, ale jeżeli tego nie macie, to dajcie kilka ziarenek ziela angielskiego, kilka ziarenek pieprzu i z 2-3 listki laurowe. Jeżeli dajecie, ja daję jedną kostkę bulionu, ale to jest bulion warzywny. Jeżeli nie dajecie, nie musicie. Do tego zaraz dodam około 15-20 cm pora. Czyścimy pietruszkę. Jedna pietruszka i to samo robimy z marchewką. Nie dodawajmy za dużo marchewki, bo marchewka zrobi to, że zupa nasza będzie słodka. Marchewka umyta i ląduje w garku. Tutaj mam jeszcze 4 ziemniaki już obrane i około 3 łyżki, 3-4, zależy jaką gęstą zupę lubicie. Ja mam kaszę jęczmienną mazurską. Nasze warzywa z głowami karpia zalewam zimną wodą.
Tak, aby przykryły głowy i gotujemy na małym ogniu, tak jak się gotuje rosół. To znaczy od zagotowania delikatnie skręcamy na najmniejszy gaz i tak zostawiamy. Zostawiamy tak na około 1,5 do 2 godzin, żeby on był taki bardzo esencjonalny. Jeżeli ktoś nie stosuje kostki tej warzywnej, to proszę dodać około tak pół łyżeczki soli. Po prostu wszystko do smaku. Także ja nastawiam i widzimy się za 1,5 godziny. I wracam do Was z powrotem. Bulion się już ugotował. Powiem Wam, że pachnie pięknie i nie wiem, czy to widać, ale chyba widać. On jest przezroczysty. Tutaj nic nie ma białego. Nic. Przezroczysty, ładny bulion. Oczywiście wyciągam głowy z karpi, wyciągam marchewkę, wszystkie warzywa, a bulion sobie przeleję przez sitko, żeby czasami żadna ość nie wpadła do zupy. Bulion nasz przecedzony. Tutaj mam tą marchewkę z bulionu pokrojoną w drobną kosteczkę. Kilka takich plasterków selera też pokroiłam w drobną kosteczkę. Troszeczkę mięska obrałam z karpia. Trzeba bardzo uważać, żeby czasami tu jakiejś ości nie było. I tu są nasze grzybki prawdziwki. Tam, gdzie są kapelusze, to zostawiłam, bo one później ładnie będą wyglądać na talerzu, a ogonki pokroiłam w mniejsze kawałeczki. I to ląduje oczywiście z powrotem do naszej zupy z karpia. Gdyby się wody Wam wygotowało, to po prostu troszkę dolejcie wrzątku z czajnika. Do tego dodaję ziemniaczki. O, tak. I kaszę jęczmienną mazurską. Ile kaszy? No musicie wiedzieć, że kasza napęcznieje. Jeżeli dacie jedną łyżkę, to później zrobi Wam się z tej jednej łyżki 3 łyżki. Więc nie za dużo. Ja tak myślę, dam jedną.
Dwie, trzy takie płaskie łyżki. Jak ktoś lubi gęściejszą, oczywiście zupę, można dodać troszkę więcej. I gotujemy to teraz na bardzo małym ogniu do miękkości ziemniaków, bo ziemniaki i kasza to około 15 minut. Odstawiam gaz dalej, a my na drugiej patelni za ten czas, tu mam łyżkę masła klarowanego, daję na gaz. Jak się masło moje rozpuści, to jest masło klarowane. Tutaj mam pokrojonego karpia w taką drobną kosteczkę, taką centymetr na centymetr. Oczywiście tu w tym karpiu nie ma ani jednej ostki. Jest to około 15, no może 20 deko karpia. Jeżeli nie macie karpia lub nie lubicie, można zastąpić oczywiście jakimkolwiek innym filetem z ryby. Gdy masło nam się rozgrzało, dajemy drobniutko pokrojonego karpia i będziemy smażyć na złoto. Troszkę posolimy. Nasze takie skwarki ze karpia się już upiekły. O. I teraz te skwarki ze karpia dodam do naszej zupy. Karp, sam wywar nie był w ogóle tłusty. Dopiero teraz troszkę oczek w nim jest, a wiadomo, że troszkę tłuszczu to smak w zupie. I gotujemy, tak jak mówiłam, cały czas teraz do miękkości ziemniaków i kaszy. I minęło 15, około 15 minut, sprawdziłam, ziemniaczki są już mięciutkie. Zupka wyszła bardzo taka fajna, klarowna, bardzo pyszna, aromatyczna. Ja już próbowałam, bo trzeba oczywiście teraz spróbować i zobaczyć, czy nie trzeba dosolić, dopieprzyć, a może lubicie jakąś inną przyprawę, to też można dodać. Ja dodam jeszcze trochę pieprzu, takiego świeżo mielonego. Można dodać śmietanę kwaśną, będzie bardzo fajnie pasować, kwaśna, gęsta śmietana. Tylko jest tak, to jest moje zdanie, jeżeli dodacie teraz kwaśną, gęstą śmietanę, to ja uważam, że zupę by trzeba było od razu po prostu zjeść. Oczywiście śmietanę trzeba pierw zahartować.
A że u mnie zupa pójdzie do lodówki, więc ja kwaśną śmietanę będę dawała po prostu kleks taki na talerzu już, jak się będzie zupkę jeść. Także jeżeli przepis Wam się podobał, ja posypię natką pietruszki. Kto lubi, może i koperkiem. My będziemy jeść z pietruszką. Także jak Wam się przepis podobał, na taką inną zupę z karpia, zupę rybną, z takimi skwaryczkami z karpia, z łyżką takiego fajnego masła klarowanego, to poproszę o łapkę w górę i zapraszam na następne moje przepisy, a zapewniam, że zupka wyszła pyszna. Także do zobaczenia. Pa, pa! To jak podaję zupkę, zawsze pokazuję na zdjęciach. Smacznego!